Przez trzy dni na nowym boisku Zespołu Szkół numer trzy w Łukowie rozgrywano turniej piłki nożnej o Puchar Starosty Łukowskiego. Zorganizowano go w ramach Powiatowego Święta Sportu.
Niech to wydarzenie będzie nie tylko okazją do rywalizacji, ale przede wszystkim do dobrej zabawy, integracji i budowania wspólnoty. Życzę wszystkim uczestnikom niezapomnianych chwil, sukcesów i satysfakcji z udziału, niezależnie od wyników.
Pozyskaliśmy piękne obiekty sportowe, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni. Życzę wspaniałej dzisiaj zabawy, rywalizacji sportowej i oczywiście wszystkie obiekty szkoły są dla Was dzisiaj otwarte. Naszej szkoły, bo nasza szkoła jest szkołą bardzo gościnną. No i w przyszłości być może będziemy Was już gościć tutaj jako naszych uczniów. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, opiekunów, trenerów, nauczycieli i życzę udanego dnia sportowej rywalizacji.
Głównym pomysłodawcą zorganizowania Powiatowego Święta Sportu był Sławomir Rzymowski, członek zarządu powiatu. Rozmawialiśmy z nim drugiego dnia turnieju.
W dniu wczorajszym mieliśmy turniej Puchar Starosty dla szkół podstawowych z terenu powiatu łukowskiego i w nim udział wzięło czternaście drużyn. Dzisiaj z kolei turniej również o Puchar Starosty dla szkół ponadpodstawowych i dzisiaj rywalizuje trzynaście zespołów. Z kolei jutro tych zespołów będzie mniej, bo ten, ten jutrzejszy dzień skierowany jest dla e, e, uczestników trochę starszych, tak zwanych old boyów. E, myślę, że to taki będzie jutrzejszy dzień bardziej rekreacyjny, ale też będziemy chcieli trochę, trochę w-, przypomnieć sobie dawne e, czasy i popykać w piłeczkę.
W terenie zespołu szkół numer trzy imienia Władysława Stanisława Reymonta,
E, tym świętem też otwieramy infrastrukturę sportową, która w ubiegłym roku została właśnie wykonana tutaj przy zespole szkół numer trzy w Łukowie i przy zespole placówek i chcemy też naszej młodzieży pokazać, jaką infrastrukturą sportową dysponujemy, jakimi szkołami dysponujemy, też żeby tych młodych adeptów zachęcić do, do, do uczestnictwa i udziału raz, że w tym turnieju, ale także zaprosić ich do naszych szkół.
na których powstały takie właśnie piękne boiska. Turniej jest o Puchar Starosty Łukowskiego, pana Dariusza Szóstka. I jest to już drugi dzień. Wczoraj grały zespoły ze szkół podstawowych, dzisiaj grają zespoły ze szkół średnich, a jutro odbędzie się też turniej oldboyów.
Ja tylko powiem, że zespół szkół numer trzy w Łukowie jest największą szkołą ponadpodstawową w powiecie łukowskim. Dlatego te boiska są tutaj niezbędne. Udało nam się środki pozyskać z Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład i w ubiegłym roku zostało to wykonane. Dzisiaj no, wspólnie się tutaj na tym święcie cieszymy, cieszymy tym turniejem i tą infrastrukturą. Boisko powstało w ubiegłym, w ubiegłym roku z tego samego projektu również przy zespole, przy zespole placówek i również przy zespole szkół numer dwa na ulicy Warszawskiej. Tam już jest wykonane takie typowe boisko piłkarskie typu Orlik.
Brawo!
Zawsze otwieramy drogi, infrastrukturę drogową, przecinamy wstęgi, a przecież oprócz dróg, oprócz tej infrastruktury drogowej inwestujemy też w różne inne rzeczy, chociażby właśnie w infrastrukturę szkolną, w infrastrukturę sportową. I dzisiaj jesteśmy świadkiem tego, jak, jak wyglądają efekty pracy powiatu łukowskiego. To jest jeden z tych obiektów, które zostały w ubiegłym roku wykonane w ramach e, z dofinansowaniem z Rządowego Funduszu Polski Ład. No, warto tu być, warto popatrzeć, no i warto pograć. Dzisiaj, dzisiaj gra młodzież szkół ponadpodstawowych, wczoraj grała młodzież szkół podstawowych, a jutro czas na nas i też będziemy grać.
Podczas turnieju na boisku zespołu placówek odbyły się treningi pokazowe prowadzone przez specjalnego gościa Grzegorza Jędrzejewskiego, który podzielił się swoją wiedzą i doświadczeniem z młodymi zawodnikami.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Gabor. Bardzo serdecznie pozdrawiam telewidzów telewizji Master. Jeżeli jest turniej, no to nie mogło mnie e, zabraknąć. Uczestników zaprosiłem do e, wspólnej rywalizacji. W dobrze znanych konkurencjach były rzuty karne, były poprzeczki, były strzały z połowy. Wszystko to, co no, wydaje się być zabawowe, ale piłkarze dobrze się bawią bez względu na wiek. Oczywiste konkurencje, ale wymagają koncentracji, no bo teoretycznie na pustą bramkę z połowy można strzelić, ale trzeba się wyciszyć, trzeba e, skoncentrować. E, chłopaki i dziewczyny dają e, radę. Naprawdę nie potrzeba było wiele prób, by skalibrować stopę, ułożyć to odpowiednio, wyciszyć się i uderzyć e, do celu. Ale najważniejsze na świecie, na świecie sportu jest e, ruszać się. Ja zawsze mówię mm, młodym zawodniczkom, zawodnikom, mówię to jako trener piłki nożnej, e, uprawiajcie różnego rodzaju sporty, bo być może zakochacie się, no niekoniecznie w piłce, ale nie wiem, w łucznictwie, w koszykówce, w siatkówce. Jest tyle dyscyplin, które później pomogą nam na przykład w piłce nożnej, na przykład w judo, w tym naszym wymarzonym, w którym znajdziemy sens naszego sportowego życia, może sposób na to e, życie. A piłka nożna mi jest najbliższa, bo jednoczy, bo można grać bez względu na wiek, rywalizować z młodszymi, e, starszymi. Ten młodszy teoretycznie outsider, jak dwa razy, trzy razy e, okiwa starszego, no już w szkole jest inaczej postrzegany, więc e, oczywiście mi najbliżej do piłki nożnej, natomiast każdy sport, każda aktywność jest w cenie, zwłaszcza mając takie obiekty, gdzie można i pobiegać, i poskakać, pograć w siatkówkę i w piłkę nożną, więc nic tylko się spełniać. Do piłki mi najbliżej, ale uprawiajcie każdy sport.
Gość specjalny przeprowadził również turniej rzutów karnych V I P ów.
Aj, aj, aj.
Jest!
I kolejna bramka na koncie. Tak jest, zaliczone.
Robiłem co mogłem.
W turnieju wzięło udział czternaście drużyn z klas siódmych i ósmych szkół podstawowych oraz trzynaście ze szkół średnich. Wśród podstawówek najlepsze okazały się ekipy ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Łukowie, Szkoły Podstawowej numer cztery w Łukowie oraz z zespołu szkół w Serokomli. Trzy pierwsze miejsca wśród szkół średnich zajęły pierwsze L O imienia Tadeusza Kościuszki, gospodarze, czyli Zespół Szkół numer trzy imienia Władysława Stanisława Reymonta oraz Zespół Szkół imienia Józefa Dwernickiego w Stoczku Łukowskim. Trzeciego dnia turnieju na boisku Rolnika spotkało się siedem drużyn oldboyów. Trzecie miejsce wywalczyła drużyna ze Stoczka Łukowskiego, drugie reprezentacja gminy Stanin, a pierwsze gospodarze, czyli oldboye Reymonta. Podczas rozdawania nagród starosta Dariusz Szóstek dziękował pomysłodawcy Powiatowego Święta Sportu.
Sławku, dziękuję Ci bardzo za wzorową organizację, za zaangażowanie. Dziękuję pani dyrektor, pani dyrektor Kowal, która musiała pojechać z przyczyn osobistych. Dziękuję zespołowi szkół numer trzy, zespołowi placówek. Dziękuję wszystkim organizatorom, dziękuję moim dziewczynom z promocji. To znaczy tego moim to nie traktujcie tak dosłownie.
Według deklaracji organizatorów kolejne powiatowe święto sportu już za rok.